No dobrze, moi kochani, witam was już w kolejnym odcinku z Arcanii. Yy, dobra, i powinno wszystko śmigać jak trzeba. Załatwiłem sprawę dla e, Miltena z tymi kawałkami rudy. No było trochę biegania, nie powiem, ale udało się, więc pogadajmy z Miltenem i rozwalmy tą barierę. I ruszmy fabułę.
Znalazłem siedem grudek rudy meteorycznej. Są twoje.
Wyśmienicie! Niepotrzebny jest żaden rytuał. Przy takiej sile możemy zwyczajnie przełamać barierę.
No i elegancko. I mamy amulet śniącego. I co dalej?
Czyli to jednak był amulet.
Xardas.
W porządku.
Jasne, że tak. Zanieśmy go królowi.
Nie.
Jeśli mi powiesz, że jesteś w zmowie z Ziszą, to bardzo się pogniewam.
W obecnym stanie amulet nie pomoże królowi. Trzeba go zanieść do klasztoru na klifie.
To daleka podróż. Mam nadzieję, że truposze nie zatopiły łodzi Diega.
Przynieś mi amulet. Mam oprawę. Będzie ci potrzebna.
Oprawę?
Zrozumiesz, gdy dotrzesz do klasztoru. Północna latarnia w Torniarze stoi dokładnie nad miejscem mocy. Stworzyłem potężne zaklęcie teleportacyjne, które przeniesie cię wprost do mej wieży. Klasztor znajduje się nieopodal.
To ten złowieszczo oświetlony budynek?
Owszem, musisz przejść przez cmentarzysko. Kazałem Gornowi otworzyć ci bramę i oczyścić drogę.
Czyli to tam jest.
Okej. I patrzcie, moi drodzy, a musimy wrócić aż tutaj do tej świątyni, jak się nie mylę. Ale on powiedział nam o tym w porcie tam, że będzie można się teleportować.
Z czym przybywa?
Z niczym. Więc po prostu musimy się przedostać przez te hordy tutaj i przebiec tutaj. Jak dobrze rozumiem, tak? Do portu. I tam w wieży powinna, powinien być teleport. No chyba że chodziło, żeby tam dalej ścieżką iść, chociaż kurde, teraz sam nie wiem. No nic, jesteśmy niedaleko portu, więc sprawdzimy najpierw to. Ale chyba o to chodziło, że właśnie tu w tej wieży będzie teleport, w porcie. Jeżeli się mylę, to trudno.
Człowiek ma prawo się pomylić w sumie. Pobadamy zaraz. Czy jest tutaj teleport? Nie. Czy jednak się myliłem? A poczekajcie chwilę, a gdzie był ostatni zapis? Automatyczny zapis amulet śniącego. No dobra, niech będzie. E, bo nie chce mi się wracać, bo jak dobrze zrozumiałem. No właśnie, poczekajcie, pominiemy rozmowę, znamy to już.
Czyli...
Okej. Ten cmentarz jest tu chyba, tak? W dalszy, tam dalszej drodze, bo tu jest... Tam były chyba właśnie zamknię, zamknięta brama chyba tam była. Czyli jednak może to tutaj. Cmentarz, dokładnie. Więc przedostaniemy się od razu. Niepotrzebnie tylko biegłem tam do latarni w porcie. Pewnie byśmy dawno już byli tam w świątyni na klifie. No ale okej. I proszę bardzo, mamy cmentarz. I naszego kumpla Gorna.
Z każdym dniem się starzeję.
Co się stało?
Nic, po prostu zdrowie już nie to. Kiedyś to się dzień i noc walczyło, ale kości już nie takie młode. Ah. Ty się zajmij resztą, smyku. Widzę, że już nie jesteś takie chucherko. Widzę, że przybyło ci mięśni.
Dobra, pogruchoczę im kilka kości w twoim imieniu.
<laughs> Ruszaj do latarni.
<laughs> Dobra, ruszamy.
Wszystko w porządku?
Tutaj, jak rozumiem, tak? Bo on tu sobie siedział. Jak rozumiem, mam tędy się przedostać chyba, tak? Oczywiście przez masę potworów. Całą masę potworów, masę ciuset. Oczywiście my będziemy mądrzy i po prostu sobie pójdziemy, bo nie musimy z nimi walczyć, tak? Wiadomo, omijam expa, ale no. Jak nie muszę, to, to nie muszę.
Tam jest ta świecąca wieża, o której, którą widzieliśmy parę razy i nawet raz się chyba zaciekawiłem nawet. O kurna, demon. Serio? Serio demona? Dobra, mamy demona zlikwidowanego. Tysiąc expa i otworzyło nam się przejście. No i śmigamy, ale jasno, o Boże, moje oczy. I co? Dotykamy teleportu. Siła demonów wciąż rośnie, tak.
Siła demonów wciąż rośnie.
O, dobra.
Tak, tak. Za mną, siostry. Za mną!
No ładnie, moi drodzy, ładnie. A tutaj, jak rozumiem, chyba Xardas, tak? No i gra nam się wczytuje. Po, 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 pom. No i proszę bardzo, jesteśmy. No, powiem wam, no ciekawą miejscówkę sobie ogarnął Xardas, nie powiem. Płonący wartownik. Zabieramy wszystko. Zabieramy luty.
Co on zrobił? Siedział, nagle tak jakby się teleportował. Miecz paladyna sześćdziesiąt jeden punktów obrażeń. Łopanie. Zakładamy jak najbardziej. Jeszcze lepszy od mojego. W ogóle tu zdobyliśmy też pancerze. Metalska zbroja płytowa. A, czyli można powiedzieć, że jakbyśmy chcieli się jeszcze zmienić e, ogólnie postać naszą w tym, co się zna. Broń dystansowa. czterdzieści trzy. No, mamy ten fajny łuk z rudy, zrobiliśmy go. Ale czekajcie, jeszcze zwoje jakieś dostaliśmy. Może coś będzie można wykminić, ale chyba nie. No właśnie, nie za bardzo. Okej, zapis i zobaczmy, co Xardas.
Widzę, żeś cały i zdrów. Świetnie. Z pewnością nurtują cię jakieś pytania.
Owszem, nurtują.
Amulet śniącego to część o wiele większego amuletu. Za dużego, jak na jednego człowieka. Oto brakująca część amuletu. Jego oprawa.
To ma być część amuletu? Z tym można by zamek szturmować.
To fakt. Człowiek użyłby tego jak tarczy. Jednakże bogini...
Czyli ten ogromny amulet ma trafić do klasztoru. A mnisi wiedzą, co z nim zrobić?
Tak, lecz w tej chwili Zisza atakuje klasztor.
Co takiego? Jak najszybciej mogę tam dotrzeć?
Przez Zoldren.
A jak dostanę się do Zoldren?
Zejdź na dół. Północny tunel doprowadzi cię na miejsce. Strzeż się demonicznego króla Zoldren. To sługa Ziszy. Jego bracia przeczesują wyspę w poszukiwaniu ciebie.
Dobra. Mamy wszystko wyjaśnione. I musimy się udać dalej. Mamy kręte schody, zejście z wieży. Ale miecz paladyna, kurde, dwuręczny. Fajnie, fajnie wygląda, nie powiem. No i ciśniemy.
Ale musimy uważać na demona prawdopodobnie. No, może być ciekawie. Tak jak mówię, no, nieubłaganie zbliżamy się do końca Arcanii. Z czego się trochę cieszę. Patrzcie, już jest taki mrok czar- czerwony. Tak jakby już naprawdę gdzieś był demon, nie? Mam nadzieję, że wszystkie drogi prowadzą w jedno miejsce. Że nie pójdę w jakieś ślepe zaucz... w ślepą zau... no, alejkę. No chyba właśnie w taką ślepą alejkę poszedłem, świetnie. Muszę szukać innej miejscówy, jest demon. Jak rozumiem, będę z nim walczył. Bo inaczej nie odblokuje mi się przejście. Czy ja muszę z nim walczyć, naprawdę? Bo jak rozumiem, jest jakieś przejście zablokowane, czy nie? Ślepa uliczka, no świetnie. Tu już sam nie wiem w końcu, jak to jest. Czyli musiałem źle iść po prostu, nie tą alejką. Tędy. A, i domyślam się, że muszę demona pokonać, tak czy siak. I wtedy te drzwi się otworzą, będę mógł iść dalej. Jak to wszystko jest kurna porobione. Czyli muszę jednak tego demona załatwić, okej. Już tam dużo H P mu zbiliśmy, więc nie będzie problemu. A tutaj po prostu był, była droga powrotna. Tam był golem, to nie. Tu był demon.
No i okej. Demon pokonany, więc tak naprawdę powinna się tam otworzyć chyba droga dalsza. Do-, zdobyliśmy klucz dokładnie. Więc demony nie były bez powodu. E, teraz wrócimy się na właśnie tam na, do głównej tej jaskini i ruszymy dalej. Co jeszcze jednego demona jakiegoś spotkamy? Patrzcie, te ruiny, te podobne jak w tych snach. Tylko że nie było tam golemów. Okay, zapis. Pom, pom. Pełno wrogów. Normalnie wyjdzie mi speedrun <laughs> z Arcanii, chociaż wiedziałem, że niektórzy szybciej przeszli ode mnie w mniejszej ilości odcinków, ale pewnie dłuższe odcinki, ale co tam. No i mamy Annabelle. I do przodu. To co nienawidzę, rozgałęzienia. Demony Kseszy. Patrzcie, tam gdzieś quest jest w tamtym kierunku. Zaraz obadamy.
O cholera. Są znowu te chyba Anabel, tak? Tak zwane. I władca demonów, dwa nawet. Jak latamy jak samoloty. Arcykapłanka Anabel, Anabel. Ten przedmiot nie jest już dostępny, spoko. O, mamy miksturki takie, okej. Najpierw te cholerne kapłanki i będzie lepiej. Jak nas przewraca chamsko, co? Dobra, zmaksujemy to i w ukrywanie się. Mm. Wytrzymałość się szybko kończy. Co by nam tu pomogło? Regeneracja wytrzymałości. No, dawaj.
Dobra, mamy ich. Co, wydostajemy się już z jaskini? Patrzcie, to była ta jaskinia, którą widzieliśmy na początku, jak szliśmy do tej całej świątyni na klifie. No ładnie. Czyli wszystko się wyjaśniło. Nie bez powodu, wiecie, można takie skróty, nie skróty znaleźć później. Ach, to wszystko było tak obmyślane. No i widać, że pełno tych yy, kamiennych strażników, golemów. Pełno szkieletów. No nie za ciekawie. No i demony, które mamy niszczyć. Trochę za dużo się rzuciłem na nich, tak jolo. I te golemy, żeby się odczepiły, to będzie łatwiej. Dobra. No już będzie troszkę łatwiej, tylko znowu te golemy przyszły. No i nie mogę uniku zrobić, bo mnie zblokowali. Dobra, golemy pójdą, to demon już będzie easy. Dobra.
Uleczmy się, zapiszmy. jeden na trzy demony. Patrzcie, pokonani. Pozabijali tych akolitów całych. Ciekawe, czy opaci żyją nadal. Kolejny Anabel. Tu mamy kolejnego demona. Wyżej jest kolejny i tam dalej jeszcze kolejny. O panie, coś będzie dużo walki, czuję. No zapraszam. Okej, kolejny demon załatwiony. Kapłani. Anabel. I zostanie nam, zostaną jeszcze nam dwa demony. Ale demony już sobie załatwimy w dalszym część zobaczycie w kolejnym odcinku. No dzieje się, dzieje się. Okej, Anabel załatwiona. Użyjemy sobie tego, uleczymy się i tu, moi drodzy, skończę. E, ale zaraz prawdopodobnie za jakiś czas zostanie kolejny odcinek, bo teraz jakoś tak wysyłałem bodajże po dwa odcinki dziennie, żeby ta seria się szybciej skończyła na kanale swoją drogą. E, więc do usłyszenia już e, niedługo.